Polski Ład przyniesie bardzo, bardzo wiele zmian. Wydaje się, że skala tych pożytków, które były reklamowane, po odjęciu kosztów dodatkowych, o których się nie mówi, typu, że składka zdrowotna nie będzie odliczana jako jakby zaliczka na podatek dochodowy, no, spowoduje, że wszyscy ci, którzy w tej chwili liczą na bardzo duże ulgi w zakresie danin i formalnie oni byli adresatami tej całej zmiany, którym to miało przyjść wyraźną ulgę, mogą poczuć się naprawdę rozczarowani. Natomiast ci, którzy sygnalizowali, że bardzo duża część tych zmian będzie kosztem obciążenia ich pracy, w związku z tym to będzie podnosiło koszty wytwarzania towarów, dóbr, usług, może się okazać, że to istotnie przyspieszy inflację, o której już mówiliśmy, no bo to dla wielu firm będzie istotnie podnosiło koszty i nie tylko samych właścicieli tych firm, bo to oczywiście jest istotny element, ale tak naprawdę zaniedbywalny w porównaniu z tym, co trzeba będzie zrekompensować pracownikom kluczowym dla firm. Często się mówi, ach, tych zarabiających naprawdę dużo jest stosunkowo niewielu, więc jak ich się obciąży, to wszystko jedno i tam nie ma najmniejszego problemu. No ale proszę pamiętać, że zazwyczaj to są specjaliści ustawiający pracę tak, żeby dziesiątki innych osób mogły spokojnie pracować, bo albo to są specjaliści ustawiający to od strony zarządczej, albo specjaliści ustawiający to od strony takiej, nazwijmy, no, merytorycznej, tak, umiejętnościowej, wysokiej klasy specjaliści <clears throat> i bez których pracy cały proces jest bez sensu, bo jest po prostu nierealizowalny. I jeżeli zdarzyłoby się, że część z nich, istotna, kluczowa dla poszczególnych przedsiębiorstw, stwierdzi, to mi się to przestaje podobać i ja, nie wiem, zmieniam tryb życia, wyjadę, zajmę się zupełnie czym innym, będę sadził dynię, no to może się okazać, że to będą bardzo duże straty w zakresie organizacji produkcji, jakoś je trzeba będzie załatać, być może trzeba będzie zatrudnić kogoś jeszcze drożej albo nakłonić tego kogoś do powrotu i to będzie drogo. No i tak naprawdę to wszystko będzie widać w kosztach wytwarzania, więc i w cenach towarów i usług. I to po prostu wróci. I ci, którzy mieli mieć dużą ulgę i mieli mieć dużo pieniędzy z powrotem w kieszeni, po pierwsze tych pieniędzy będą mieli w kieszeni mniej niż się spodziewali, a po drugie znacznie więcej tych pieniędzy będą musieli wydawać w różnych miejscach, kupując towary i usługi. My w tej chwili wciąż liżemy rany, bardzo, bardzo, bardzo takie bolesne rany po pandemii i tak naprawdę trudno wskazać na jakieś kroki ze strony administracji, które to lizanie ran miałoby, nie wiem, ułatwić, przyspieszyć, zrobić tak, żebyśmy szybciej się pozbierali na nogi. A tak naprawdę dostaliśmy bardzo mocne uderzenie, żebyśmy przypadkiem z tych kolan nie wstali.